Dzień drugi. Nasze stoisko rozrasta się jak e, mój kanał, ponieważ organizatorka powiedziała: hej Kamil, weź sobie to drugie stoisko, masz moją zgodę, ponieważ macie bardzo dużo odwiedzających. <laughs> Jestem na tej części, e, która jest poświęcona tematom myśliwskim. Generalnie jest odczucie i to jest chyba, e, mi się wydaje, że całkiem oczywiste, że głównie te targi tym, w tym momencie opierają się na myślistwu. E, z tego tak naprawdę się wywodzą i to jest bardzo duża część e, jakby składająca, zbudująca strzelectwo, więc to jest całkowicie naturalne, ale widać, że też ta część bardziej sportowa, bardziej militarna powoli się rozwija. Jesteśmy na panelu, na scenie zasadniczo tej myśliwskiej i tu jest definitywnie więcej osób, więcej przestrzeni, gra orkiestra. Także jak widać, jakby ta część jest bardziej rozwinięta.
Oczywiście są to targi bardziej, bym powiedział, dla hobbystów, dla osób zainteresowanych tematyką strzelectwa, e, więc tutaj nie ma, nazwijmy to, jakichś wielkich premier, no chyba że w kontekście e, myślistwa, no ale jakby nie siedzę w tym temacie jakoś mocno, więc ciężko jest mi się wypowiedzieć. Natomiast w kontekście strzelectwa sportowego, militariów i tak dalej, po prostu ludzie miło spędzają czas i to jest też całkiem fajna forma po tych wszystkich iwach, shot showach i, i innych miejscach. Fajnie jest po prostu spotkać się i, i pogadać.
jeden dziesięć, a to jest druga nowa luneta trzy i pół dwadzieścia jeden.
Mhm.
Warto powiedzieć o tym, że ma blokowane wieżyczki.
Okej.
Vortex Razor na przykład ma y, zakręcane wieżyczki schowane.
Mhm.
Tu mamy szybszy dostęp i są blokowane, więc nic się nie rozreguluje, nawet jak gdzieś tam się zahaczy o coś.
Gram, czyli nie zasadniczo niewiele więcej. Przed sekundą widzieliście nową lunetę od Delty. Takie szybkie spojrzenie. No, powiem szczerze, że szkła, jakość szkieł naprawdę robią wrażenie i jest taki plan, zobaczymy, czy on wyjdzie. Jest taki plan, żebym zrobił film o tej lunecie. Nie ukrywam, że po prostu cena troszeczkę rozwala, ale jakość ma swoją wartość. Tak, to były dwie lufy. Totalnie nie wiadomo po co, nie wiadomo czemu i nie wiadomo jaki był cel tego, kto to wymyślił, ale jest. Jak ktoś chce, może kupić. Siema! I właśnie spotkaliśmy Anetę Stankiewicz. Tak jak mówiłem, potem do niej podejdę i z nią porozmawiam. A teraz zobaczmy, co tutaj się dzieje, bo są jakieś zawody. Pobawiłem się symulatorem wirtualnej strzelnicy, całkiem fajna rzecz, moim zdaniem. E, coś takiego by mogło przyspieszyć proces nauki szybkiego strzelania.
E, bardzo fajne zawody. Pierwszy raz jestem na e, tutaj zawodach Wielkopolski i okazało się, że nawet jestem dzisiaj mistrzynią Wielkopolski, <laughs> więc bardzo się cieszę.
Mhm. O! A, a teraz to, co oglądaliśmy, to był jakiś finał, tak?
E, to był super finał, super hiper finał. Wchodziło do niego po trzech e, seniorów lub seniorek open, to z wyniku było.
Mhm.
E, ja byłam dzisiaj pierwsza, więc e, obligatoryjnie weszłam.
Okej.
E, I co tam? No i w tym finale różnie to bywa.
Okej, jak tam w ogóle targi podobają ci się? Bo widziałem, że chodziłaś sobie między stoiskami i jak, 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 jak wrażenia?
Tak, cieszę się bardzo, że wreszcie połączyliśmy strzelectwo sportowe z całym innym strzelectwem.
Z myślistwem, z militariami, z taktycznym strzelaniem, ze wszystkim.
Tak, tak, tak. I że się trochę otworzyliśmy i że mogą e, właśnie ludzie, którzy kochają strzelectwo, ale nie sportowe, też nas obejrzeć.
No. Mhm.
I być może to sportowe też pokochają, więc super.
Dokładnie, super. Dobra, ja kibicuję ci dalej, nie wiem, czy jeszcze będziesz brała udział w jakichś zawodach.
Tak, jutro strzelam, tak.
Jeszcze jutro są. Finał finałów taki jest, tak?
<laughs> Też, też jest finał finału.
Rozumiem. Okej, ja, ja próbowałem zrozumieć, o co tutaj chodzi, ale totalnie nie wiem, nie mój świat.
<laughs>
Natomiast wyglądało, wygląda to naprawdę profesjonalnie. Widać, że ten sprzęt, który tutaj został wrzucony, jest z najwyższej półki i to jest bardzo fajna sprawa.
Prawda. Tak, to prawda.
Dobra.
Bardzo fajne zawody, polecam. Jak ktoś nie był, to może jeszcze jutro przyjść i popatrzeć, jak strzelamy.
No, jasne, zapraszamy was. Jeszcze jest jutro ostatni dzień zasadniczo.
Zapraszamy. Tak jest.
Jest szansa, żeby wesprzeć naszych kadrowiczów.
Koniecznie, zapraszamy.